Odkąd pierwszy raz zagrałem w Road96, od razu się zakochałem w tej grze. Jest to gra jedyna w swoim rodzaju. Kto by pomyślał, że małe, niezależne studio DigixArt, robiąc grę, która miksuje tak różne gatunki jak roguelite, przygodówka i visual novela, może dać tak świetnie dopracowaną i przemyślaną, z genialną wręcz fabułą grę. Ale po kolei. Akcja gry toczy się w fikcyjnym państwie zwanym Petrią, które to jest swego rodzaju połączeniem południowej części Stanów Zjednoczonych i ustroju politycznego rodem z Korei Północnej. Głową państwa jest tutaj prezydent Tyrak, którego to szkodliwe działania prowadzone latami powodują, że kraj popada w ruinę. Wiele osób, w tym młodych nastolatków, chcąc wyrwać się z tej dziury, udaje się na samotne wędrówki, a jej celem jest Droga 96, która jest swego rodzaju granicą państwa i jedyną szansą na ucieczkę z tego miejsca. Niestety nie będzie to jednak łatwe, bo odległość do granicy jest ogromna, liczona w tysiącach kilometrów, a samo przekroczenie granicy bez wiedzy i zgody państwa jest nielegalne, dlatego służby porządkowe nieustannie łapią błąkających się po pustkowiach nastolatków i rzekomo wysyłają ich do dożywotniej pracy w kopalni w ramach kary za próbę ucieczki z kraju. Dodatkowo sytuację pogarszają zbliżające się wybory, przez co nastroje społeczne są mocno podburzone. Poza tym coraz bardziej widoczne są ślady ruchu oporu, który próbuje obalić twarde rządy prezydenta, przez co policja ze zwiększoną intensywnością patroluje nasz kraj. Scenariusz, jak widzicie, niezbyt pozytywny, natomiast to nam przyjdzie wcielić się w jednego z tych nastolatków. Gra, tak jak wspominałem na początku, jest roguelite'em, dlatego też rozpoczynamy jako losowy nastolatek w losowym miejscu, może to być stacja benzynowa, skradziony samochód, czy też po prostu tułając się wzdłuż ulicy, próbując osiągnąć swój cel. W trakcie naszej podróży spotykać będziemy wiele postaci, na których wybory będziemy mogli pośrednio czy bezpośrednio wpływać. Na przykład doradzając kierowcy ciężarówki, co ma powiedzieć przez CB radio do dziewczyny, którą chce zaprosić na randkę. Decyzji jest tutaj multum. Żeby ukończyć grę, trzeba podjąć próbę ucieczki aż 6 razy, za każdym razem jako inny nastolatek przeżywający własną przygodę. I tak na przykład konsekwencje tego, co poradziliśmy owemu kierowcy, mogą nas dotknąć, kiedy będziemy grali inną postacią. Przy drugim, trzecim lub też czwartym podejściu, bo gra tak jak na przedstawiciela gatunku roguelite przystało, generowana jest proceduralnie. I tak na przykład moją pierwszą przygodę zacząłem w busie, w którym poznałem Alexa. Po krótkiej pogawędce poradził mi zdrzemnąć się przed podróżą i tak też zrobiłem, przed tym znajdując jeszcze coś do jedzenia na siedzeniu obok. Kiedy wstałem, usłyszałem, że Alex rozmawia z kimś przez swój komputer. Miał pomóc niejakiemu panu Ursusowi, niestety był zajęty włamywaniem się do systemu megakorporacji serwującej jedzenie, próbując doprowadzić do tego, żeby każdy mógł odebrać sobie po darmowym burgerze. Dlatego zdecydowałem się mu pomóc. Okazało się, że niejaki Ursus chce, żeby sprawdził, gdzie aktualnie znajdują się gliny. To też pomogłem i kiedy już to zrobiłem, zdecydowałem się wysiąść przy najbliższym postoju, żegnając się ze swoim znajomym z busa.
Wysiadłem blisko miejsca, w którym minister miał wygłosić przemówienie. Reporterka, która była na miejscu, z jakiegoś powodu nie miała przy sobie swojego kamerzysty, więc zaprzęgła mnie siłą do pracy przy kamerze, chcąc, żebym sfilmował jej reportaż z tego wydarzenia. Kiedy minister zaczął przemawiać, reporterka poprosiła mnie, żebym wiwatował, kiedy minister będzie mówić o aktualnym prezydencie, a kiedy będzie mówić o jego aktualnej kontrkandydatce Flores, żebym podburzał tłum do buczenia. Zdecydowałem się zrobić inaczej, podburzając tłum przeciwko aktualnemu prezydentowi. Po przemówieniu wsiadła w swoją limuzynę, dodając, że przeze mnie prawie wyleciała z pracy i odjechała. Następnie zdecydowałem się zadzwonić z pobliskiej budki telefonicznej do swojej rodziny. Po krótkiej rozmowie z siostrą złapałem stopa i ruszyłem dalej w stronę granicy ze wcześniej wspomnianym kierowcą ciężarówki. Podróż była długa, dlatego z nudów zacząłem grzebać mu po aucie. Dostawszy opierdziel od Johna, zamknąłem szufladkę i tak jechaliśmy przez jakiś czas. Aż przez CB Radio z Johnem połączyła się niejaka mama Miś. I sytuacja wyglądała następująco. Tata Miś, bo taki pseudonim obrał John, przez CB Radio chciał zaprosić mamę Miś na randkę. Dałem mu parę wskazówek, niestety rozmowę z mamą Miś przerwali nam piraci drogowi. Nasz kumpel kazał mi wskakiwać na tył ciężarówki, żeby zdjąć tych piratów z ogona. Niestety John nie ma pozwolenia na broń, więc musiałem skorzystać z gwoździarki. Po pozbyciu się natarczywych piratów, John dokończył rozmowę w spokoju i umówił się na spotkanie z mamą Miś. Powiedział, że podwiezie mnie jeszcze kawałek. Zanim wysiadłem, dałem mu radę, żeby więcej nie brał autostopowiczów. Nie wiadomo przecież, na kogo trafisz. Pożegnawszy się, John pojechał dalej w swoją stronę. Wysadził mnie przy polu kempingowym, dlatego też nocleg miałem z głowy. Na polu poznałem dziewczynę imieniem Zoe, która tak jak ja okazała się być uciekinierem. Rano wyruszyliśmy oboje w swoje strony. Finalnie nie udało mi się przekroczyć granicy. Zostałem aresztowany nieopodal drogi 96. Ten wariant historii to jeden z wielu, które mogą wam się przytrafić. Niektórych scenariuszy możecie w ogóle nie napotkać przy pierwszym przejściu gry, a niektóre możecie napotkać, grając jako inny nastolatek. Twórcy wspominają o niemal 150 tysiącach różnych kombinacji przejścia całej gry. Jestem pełen podziwu, jak twórcom udało rozpisać się historię w taki sposób, żeby niezależnie od tego, kiedy daną postać spotkamy, czy w jakich okolicznościach, historia miała sens i łączyła się w sensowną całość pod koniec. Gra, tak jak możecie się domyślić, posiada masę barwnych charakterów, z czego najważniejszych postaci, których losy będziemy śledzić przez całą grę, jest 8. W grze są także umiejętności, które dzięki temu, że gra jest proceduralnie generowana, każdy zdobywa na innym etapie gry. I na przykład ja na samym początku gry zdobyłem umiejętność, która zwiększa szanse na przekonanie kogoś do swojej racji w dyskusji. Mimo dużej ilości scenariuszy, jakie gra może nam wygenerować, ostatecznie wszystko sprowadza się do jednego z trzech zakończeń, które mogą się od siebie nieco różnić poprzez decyzje, jakie podejmowaliśmy w trakcie gry. Kolejny ciekawy motyw, który twórcy zastosowali i co nie jest standardem w przygodówkach, to pasek energii, który odnawiamy za pomocą jedzenia czy snu.
I warto o niego dbać, bo kiedy spadnie on do zera, nasza postać może paść na ziemię z wyczerpania na poboczu, a wtedy bardzo prawdopodobne, że zgarnie nas policja. Czy na przykład spaść na ziemię i zginąć w trakcie spinaczki na górę. I kiedy już niestety zginiemy, albo, tak jak ja, zostaniemy aresztowani, gra jako dany nastolatek kończy się dla nas i zaczynamy kolejną przygodę jako inny. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, gra mocno stoi fabułą, co nie znaczy, że gameplay został potraktowany przez twórców gorzej, bo otóż na każdym kroku możemy spotkać różnego rodzaju minigierki, na przykład strzelanie do piratów drogowych z wcześniej wymienianej gwoździarki, granie w cymbergaja, uciekanie przed policją wraz ze złodziejami rzucając w policję wszystkim, co znajdziemy pod ręką, czy granie w piłkę nożną. Wszystkie te minigierki powodują, że gra stale nas zaskakuje i sprawia, że nie nudzimy się nawet na chwilę. Niektórych minigierek można w ogóle nie spotkać przy pierwszym przejściu gry. Ja na przykład tak miałem z piłką nożną i przechodząc grę po raz kolejny można miło się zaskoczyć. Stylizowana oprawa graficzna potrafi momentami zachwycać jak na małe niezależne studio i tak dopieszczoną pod względem historii i rozgrywki grę. Naprawdę, nie ma się tu czego czepiać. Nie każdemu ten styl może jednak przypaść do gustu, natomiast ten mały mankament nie powinien przekreślać tej gry u nikogo. Oprawa dźwiękowa natomiast to istny majstersztyk. Muzyka odpala się w momentach wręcz idealnych, a ścieżka dźwiękowa składająca się z 18 różnych kawałków budzi mocne skojarzenia z latami 90. Voice acting także został tu dobrze zrobiony, chociaż nie ma zachwytów, aktorzy dobrze grają swoje role i nie ma się tu do czego przyczepić. Podsumowując, Road 96 to świetna fabularnie gra, poruszająca dość trudny i aktualny temat, taki jak władza jawnie łamiąca prawo i to, jak społeczeństwo będzie reagować na poczynania władzy. Idealna gra do krótkich czy też długich sesji, jeśli wchłonie cię ten bajecznie wykreowany świat, z ciekawym pomysłem na prowadzenie historii i rozwiązaniami gameplayowymi. Road 96 jest po prostu grą, w którą musisz zagrać. Nie jestem fanem ocen liczbowych, ale w tym przypadku muszę powiedzieć, że nie jest to gra na dychę, tylko na setkę i każda osoba interesująca się chociaż trochę grami jako medium powinna sięgnąć i spróbować gry na własną rękę. Gra jest aktualnie dostępna na każdej z platform i za pół darmo w abonamencie Xbox Game Pass, także nie macie wymówek. Dzięki za obejrzenie materiału. Jak ograliście, to dajcie znać, co myślicie o Road 96. A jak film wam się spodobał, to nie obrażę się, jeśli zostawicie łapkę w górę. No to co, widzimy się na trasie. Cześć!